Tak więc nadszedł ten dzień, dzień, w którym nagrywamy challenge na pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Tak więc zaczynajmy.
Dzisiaj nagrałem special na pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, gdzie te włosy zostaną zmienione na kolor czerwony, czyli to, co się miało wydarzyć, no właśnie teraz. Tak więc za chwilę będziemy szli do salonu, w którym przefarbujemy włosy, a wy kliknijcie czerwony guzik, ponieważ jeżeli wbijemy sto tysięcy subskrypcji na moim kanale, to tych włosów nie będzie w ogóle. Chodźcie, idziemy. Witam, to ja, już po fakcie, po challenge'u. Niemniej jednak cofnijmy się trochę w czasie i powiem wam, jak mniej więcej proces przebiegał, jeżeli chodzi właśnie o koloryzację moich włosów. Bo nie, to nie wyglądało tak, że po prostu nałożyłem sobie czerwoną farbę i tyle, i mamy czerwone i ciemne włosy z fajnym wzorkiem. Tak to nie działa. Tak więc wróćmy do początku. Kanał osiągnął pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, no i trzeba było oczywiście wykonać challenge. Tak więc jeżeli chodzi o proces, to proces przebiegał w następujący sposób. Oczywiście najpierw musieliśmy udać się na miejsce, co już pewnie widzieliście, że byłem gdzieś na dworze, było ciemno i w ogóle, ale chciałem nagrać to po prostu trochę w lepszy sposób. Niemniej jednak po wejściu do salonu oczywiście pierwsza przymiarka, jakby pierwsze poprawianie włosów, poprawianie fryzury, aby w ogóle przemyśleć to, jak ma to wyglądać. No i potem jak zabraliśmy się już za robotę, no to wiadomo, rozjaśnianie włosów do białości, żeby w ogóle ten kolor czerwony taki wyszedł, taki jest teraz. No i proces rozjaśniania jakby nie należy do przyjem- najprzyjemniejszych, bo już kiedyś miałem włosy rozjaśniane i jest to po prostu proces mega palący, można powiedzieć, czyli po prostu coś, co bardzo mocno piecze, czy też bardzo mocno pali. Chociaż mnie to aż tak mocno nie paliło, przynajmniej tego aż tak mocno nie czułem do momentu nałożenia farby, czyli do momentu docelowego, gdzie ta farba czerwona miała się pojawić na moich włosach. No i właśnie przez to, że miałem wcześniej podrażnioną skórę, nałożenie czerwonej farby po prostu tak mocno mi piekło, jak dosłownie moje włosy teraz wyglądają, czyli bardzo ogniście. Niemniej jednak proces ten był bardzo fajny, bardzo przyjemny, udało się wszystko zrealizować tak, jak chciałem. No i druga sprawa, ciemny kolor. Najpierw miałem włosy czerwone, tego ciemnego koloru jeszcze nie miałem i byłem trochę zdziwiony, że to nie wyglądało tak fajnie, jak myślałem, że będzie wyglądało. Tak więc dodaliśmy do tego też ten ciemny kolor. Pomysł, jaki wykonali, naprawdę mega, mega fajne i dzięki temu, że mamy teraz ciemne i czerwone włosy, wygląda to po prostu, myślę, że fajnie. Ale ocencie sami w komentarzu, jak to wygląda, bo według mnie jest po prostu mega, mega kozacko. No oczywiście kolor czarny był prostszy, bo miałem ciemne włosy, więc nie trzeba było zbyt dużo robić. No tu więcej było zabawy z tym kolorem czerwonym, ale myślę, że efekt jest naprawdę niesamowity. Plus ten wzorek, który widzicie teraz sobie na przebitce, jest po prostu wow. Całość prezentuje się naprawdę kozacko według mnie. Nie wiem jak według was. Mówię, komentarze będziemy sobie czytali przy następnym odcinku, tak więc opisujcie na dole, jak wam się podoba moja fryzura, jak wam się podoba teraz ten skull na pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, który mówiłem bardzo długo, że takie właśnie włosy zrobimy. Tak więc dajcie znać w komentarzu, opiszcie, co tam jest i będziemy te komentarze oczywiście potem czytali. Nagramy odcinek z od-, odczytywania waszych komentarzy. Możecie również zadawać pytania do Q and A, ponieważ tamten odcinek to nie będzie tylko odcinek sprawdzający komentarze a propos włosów, Ale też będzie odcinkiem a propos Q and A, więc jak macie jakieś pytania, pytania związane ze mną, z kanałem, może z waszym komputerem, zadawajcie je w komentarzu z, z dopiskiem na przykład na początku pytanie, żebym wiedział, że to jest pytanie na Q and A. No i opiszcie też właśnie włosy, jak wam się podobają. A w moim odcinku to tyle. Widzimy się już w kolejnych materiałach. No i zbijajcie czerwony guzik, bo sto tysięcy, wiadomo, będę łysy, tak więc <laughs> kolejny challenge przede mną. Wbijajcie sto kafli, lecimy, trzymajcie się do kolejnych odcinków. Cześć, cześć!
Do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?